Niech będzie pochwalony Chrystus. Druga część przemyśleń na temat, dlaczego Pan Jezus był tak ubogi. Mógł przyjść jako bardzo bogaty człowiek. Mógł przyjść jako król albo syn króla, syn Heroda. Przyszedł na ten świat jako syn biednego cieśli. Ja sądzę, że dlatego, że bogatych na tym świecie jest mało, a ubogich mnóstwo. A Pan Jezus przyszedł do wszystkich. Gdyby był synem bogacza, króla, no to ci biedni nie czuliby się miło. A tak, kiedy Pan Jezus doświadczał wszystkich cierpień człowieka biednego, kiedy wielokrotnie był głodny, wielokrotnie apostołowie byli głodni, nie mieli co jeść. Stąd kiedyś łuskali ziarno z pola faryzeusza, ponieważ faryzeusze, idąc przed nimi, powiedzieli, żeby nikt im chleba nie dawał. Ludzie słuchali faryzeuszów, ponieważ bali się ich. Mieli władzę. Mieli władzę, koneksję i zadzierać z faryzeuszami nie było dobrze, mogli pozbawić człowieka absolutnie wszystkiego. Więc jak powiedzieli, że to fałszywy Mesjasz, syn cieśli, oni szli przed Panem Jezusem i przygotowywali ludzi w sposób negatywny do Pana Jezusa. I za nim także szli. No, byli też czasami z nim. Kłócili się podczas wypowiedzi Pana Jezusa. Ja to mam tak dobrze, że kłócić się nie może, co w lesie. <laughs> A, numer. <laughs> Nikt nie może powiedzieć, ty głupi, daj sobie spokój. <laughs> A Panu Jezusowi to mówili. A Panu Jezusowi to mówili. Bogu Wszechświata faryzeusze wielokrotnie pokazywali, że czyni źle, że nie przestrzega zasad szabatu. A Pan Jezus doskonale wiedział, co robi. A Żydzi mieli mnóstwo, do dzisiaj mają. Do dzisiaj mają mnóstwo przepisów szabatowych, żeby czcić Dzień Święty. No jakby poniekąd słusznie, tak, żebyśmy odpoczywali i spotykali się w tym dniu szabatu z Bogiem. Ale każda przesada jest niedobra. A oni przesadzili. Pan Jezus to pokazywał. Mówił, że który z was nie da swoim zwierzęciom jedzenia w niedzielę, czyli w szabat, u nich to był chyba sobota. Sobota.
U nich to szabat to sobota, to dzisiaj. U muzułman piątek, u nas niedziela, dzień zmartwychwstania Pana Jezusa. Jakby to powiedzieć, misja Pana Jezusa nie była lekka. Absolutnie nie była lekką. Złośliwość ludzka otaczała go z wszystkich stron. A zrozumienie miał tylko u swojej matki. Kiedy wracał do domu po takich pielgrzymkach trzymiesięcznych walki z faryzeuszami, gdzie chcieli go i zrzucić ze skały, i ukamieniować chcieli Pana Jezusa. Przeróżne draństwa. Za to, że głosił dobrą nowinę o tym, że wszyscy są zbawieni i że On odkupi grzechy wszystkich ludzi. I to pokazywał, kiedy sparaliżowani wstawali i mówił: odpuszczają ci się twoje grzechy. No, faryzeusze byli super oburzeni, ponieważ odpuszczenie grzechów może tylko Bóg. A Pan Jezus to czynił i sparaliżowani wstawali. W wyniku czego mogliby się domyśleć, ale dla nich to było nie do pomyślenia, żeby syn cieśli był Mesjaszem. Oni spodziewali się i tak było, tak uczyli w Izraelu, że Mesjasz to będzie ten, który odkupi ich z wszystkich nieszczęść. A oni byli pod okupacją rzymską i celnicy pobierali pieniądze na opłacenie legionów rzymskich, które tam stacjonowały. A jednym z apostołów był Mateusz, celnik. No to dopiero była afera. A Maria Magdalena, która chodziła z Panem Jezusem, była uznawana za kobietę lekkich obyczajów. Jak wielokrotnie mówiłem, nie prostytutkę, ale no lekkich obyczajów. Marię Magdalenę wszyscy znali, bo była bogata i nie przestrzegała żadnych reguł tamtego świata. I jak jej się facet podobał, to ona sobie go wybierała, a wszyscy za nią szaleli, bo była super piękną kobietą. No i wszyscy ją znali. Wszystkie kobiety to jej zazdrościły z wielu względów, no bo po raz piękna, bogata i nie miała męża, mogła sobie z każdym dla przyjemności. No a te kobiety raczej w Ziemi Świętej do dzisiaj generalnie są nieźle uciśnione. No dzisiaj to trochę lepiej, to już tak, aż tak mocno nie jest, ale lekko nie mają. To my, kobiety w Polsce mają znacznie lepiej od tamtych kobiet arabskich i no izraelskich, zależy jak tam, w każdej rodzinie jest inaczej.
Niesamowite to jest, żeby Pan Jezus przyszedł w tak ubogiej rodzinie, gdzie często był głodny od dziecka. Nauka Pana Jezusa, która dotyczyła miłości bliźniego, była zupełnie niezrozumiana. Tylko Matka Boża wiedziała. I kiedy On przychodził, Matka Boża płakała. Ona wiedziała, ona nie była na początku z Panem Jezusem, nie chodziła z Panem Jezusem na początku. W pierwszym roku działalności Pana Jezusa nie chciał narażać na te wszystkie niedogodności. No łazienek nie było. To jak mężczyźni jeszcze potrafi sobie radzić bez tego typu rzeka albo umycie się w wilgoci, w liściach, gdzie jest troszeczkę deszczu spadło, no to kobietom to jeszcze trudniej. I Pan Jezus mówi, słuchaj mama, nie płacz, taką misję mam, taką przyjąłem i ty o tym wiesz. Matka Boża wiedziała, w jaki sposób zginie od samego początku. Zostało jej to pokazane, więc ma cudownego syna, syna Boga, o którego ma dbać. I wie, w jaki sposób umrze. No więc tylko łzy cisnęły się, ale on mówi, słuchaj mama, jak ja tu przychodzę, no to nie płacz, bo no, ja bym chciał odpocząć od tego niezrozumienia świata. Ja wiem, z jakiego powodu są te łzy. Ale cieszmy się sobą. Bóg wie, co robi. Bóg Ojciec. No i Matka Boża ze wszystkich sił starała się pokazać uśmiechniętą twarz potem. A potem chodziła razem z niewiastami. Apostołowie mieli żony niektórzy. I te żony chodziły razem z apostołami. No nie zawsze mogły, bo to dzieci były. Apostołowie mieli dzieci. Po zmartwychwstaniu Pana Jezusa wszyscy zostawili rodziny i poszli głosić Ewangelię, ale to nie było tak, że te kobiety były przeciwne. Te kobiety wszystkie kochały Pana Jezusa, może nawet bardziej niż apostołowie. Te kobiece serca były bardziej otwarte. One wszystkie sporo zawdzięczały Panu Jezusowi i doskonale rozumiały misję Pana Jezusa i swoich mężów. I nie przeciwstawiały się temu, że oni pojechali w dalekie strony i wielu z nich nie wróciło do swoich rodzin nigdy. Nie zobaczyli, listy pisali pewnie. Nie było to łatwe to wszystko. No ale czy ktoś mówił, że życie będzie łatwe? <laughs> Pan Jezus mówił, droga do nieba jest wyboista, górzysta i w górę, i trudno, i ciężko, i człowiek jest zasapany, tak jak ja. <laughs> A ta droga szeroka, idąca w dół, jest usłana muzyką i disco polo i rób ta co chce ta, a prowadzi do piekła. A prowadzi do piekła. Stąd to stwierdzenie rób ta co chce ta jest zdecydowanie diabelską zasadzką. Niech miłosierny Bóg nas oświeci, da nam światło Ducha Świętego i prowadzi prosto do raju.